Hej, cześć wszystkim. Dawno się nie widzieliśmy, ale to dlatego, że byliśmy w trakcie przeprowadzki i nie miałam jak nagrywać. Dzisiaj właśnie chciałam Wam pokazać efekty tego, jak się urządziliśmy tutaj na tym nowym mieszkaniu. Mieszkanie było bardzo dawno nieodświeżane, a my zmieniliśmy je w takie naprawdę super mieszkanie i zajęło nam to tylko tydzień, także trochę wymagało pracy, ale myślę, że było tego warte i jeśli jesteście ciekawi efektów, to zapraszam do oglądania. Ok, myślę, że zaczniemy sobie od przedpokoju. Tu mamy drzwi wejściowe do mieszkania. Będę Wam pokazywać też zdjęcia mniej więcej, jak to wyglądało wcześniej, bo to wtedy widać najlepszy efekt po prostu. Teraz jest dość ciemno i nie widać też, jakie mamy stąd piękne widoki, a mieszkamy na wsi, więc tutaj jest las i w ogóle z drugiej strony też jest las, jest przepięknie. Widać troszeczkę światełka na dworze, bo mamy tutaj też choinkę i zaczęliśmy ją ozdabiać, ale musimy dokupić więcej lampek. Także tak wygląda nasz przedpokój. I wchodzimy sobie dalej do mieszkania. Tu czeka moje zamówienie z Cropa, nie chcę go jeszcze otwierać, bo będę też nagrywać z tym film. Ok, mamy kuchnię. Też możecie zobaczyć, jak wyglądała wcześniej. Jest mega różnica. Jest i piekarnik wyżej, no to mi się bardzo podoba. Długo o takim marzyłam i w końcu mam. Także super, no jestem mega zadowolona z efektów, szczególnie, że właśnie zrobiliśmy to w tak krótkim czasie i wcześniej wyglądało tak mega inaczej. <laughs> Tu jeszcze szafa dodatkowa na butelki i tak to tu wygląda. Ok, idziemy dalej. Tutaj jest pokój taki dzienny.
Tutaj możecie też zobaczyć, jak to wyglądało już w trakcie remontu. W całym mieszkaniu w sumie musieliśmy położyć podłogi, pomalować wszystkie ściany i drzwi z futrynami.
Na razie jest tak, tutaj jest dość pusto, ale mamy w planach tutaj postawić jakiś fotel. Chociaż jeszcze chwilę z tym poczekamy, bo teraz będzie pewnie tu stała choinka. Jest już troszkę ozdób świątecznych. Jedna komódka i druga z telewizorem. Tu na razie jest tylko wnęka. Właśnie brakuje mi jeszcze trochę ozdób takich na ściany.
Mam miejsce piesia. No i kilka właśnie tych świątecznych. Ściany mamy też dość gołe na razie, chociaż planuję tutaj, żeby coś było. I tutaj też mam w planach jakąś małą galerię może zrobić, bo jeszcze jest dość pusto. Ogólnie wielu dekoracji mi brakuje, ale no zamieszkać się już dało, także to było dla mnie najważniejsze. Tak, mamy tu siłownię, to docelowo będzie chyba pod tamtą ścianą. Na razie jest tak i na razie się sprawdzę, ale zobaczymy. Tutaj jest reszta siłowni. Tu jest to wszystko, są tematy. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze po kolei tędy. Tu jest kolejny pokój, to jest sypialnia. Tutaj mogliście mnie widzieć na początku. Szafy są w części przywiezione z poprzedniego mieszkania. Domówiliśmy tylko tą jedną, niestety wysłali mi w wysokim połysku, tak? Poprzednie były <laughs> matowe, no ale już nie mogliśmy tego wymienić, więc tak zostało. I tak to wygląda. Panele zamawialiśmy specjalnie z Polski, te za łóżko, bo nasz dobry znajomy prowadzi firmę i produkuje je. Także byliśmy pewni, że jakość będzie dobra. I naprawdę bardzo fajnie się sprawdziły. Myślę, że efekt też jest super. Tu już zaczynam zbierać kwiaty, ale tak jak mówię, właśnie nie mam jeszcze zbyt wielu tych dekoracji w całym mieszkaniu. Zbieramy sobie to po kolei. Tak samo tych świątecznych jeszcze też nie mamy tak wiele, bo no dopiero się wprowadziliśmy i dopiero będziemy to zbierać. Tam jeszcze trochę liści na toaletce. I tak jest trochę jesienno, trochę świątecznie jeszcze u nas. Toaletka też się super sprawdza, ma mega jasne światło, więc jest bardzo fajna. Jak będziecie czymś ciekawi, to dajcie znać w komentarzach. Ja będę podrzucać na pewno linki do wszystkiego i mniej więcej ceny, ile to kosztowało. Jak widzicie, też podłogi musieliśmy zmieniać. No, było trochę pracy. Tutaj mamy takie dwa stryżki, kamerliki na to mówimy. Ten jeden jest za zasłoną i tam nie ma nic ciekawego. Tam mamy jakieś opony i takie rzeczy, których używamy naprawdę bardzo rzadko. Natomiast tutaj mamy naszą suszarkę i takie rzeczy, których potrzebujemy częściej, różne jakieś AGD i tak dalej. Także to też się bardzo przydaje takie pomieszczenie, bo to wszystko nie musi, takie rzeczy jak mop nie muszą stać na wierzchu. Jest i łazienka. Tu nie mogliśmy niestety przemalować tych kafelek, ani w ogóle ich zmienić. Na przykład chcieliśmy dać też okleiny, ale właściciel się nie zgodził, bo były prawie nowe. Także musiało to zostać niebieskie, ale na szczęście całą resztę udało się zmienić i myślę, że też efekt jest super. W porównaniu do tego, co było, to <laughs> na pewno.
Tak to wygląda, lustro jest ogromne i wszędzie jest tak dość szaro. Tak nam się upodobało. I to w sumie tyle. To już całe mieszkanie. Także tak jak mówiłam, jakbyście mieli jakieś pytania o ceny czy cokolwiek, to czy gdzie kupiliśmy, to dajcie znać w komentarzach. I nie martwcie się, będą kolejne filmy jeszcze z serii Thermomix czy Lidlomix. Już mam takie w planach, także pojawią się na pewno. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia i zapraszam na mojego Instagrama, bo tam jest jeszcze więcej treści i jeszcze więcej zdjęć.